So tell me, does it hurt? I'm feeling life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down. I'm feeling life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down.
Siemaneczko! Tak, dokładnie, dokładnie siemaneczko. Dzisiaj w tym takim ala odcinku chciałbym was poinformować kurde, o moim chomiku. Tak, dokładnie, dopiero go stworzyłem dokładnie. W moim chomiku można pobrać aimbota, jak widać, i muzykę. Tak, dokładnie. Będę dodawał więcej muzyk. Dobra. No i jeszcze jakieś postaram się dodawać Camtasia Studio do Snoland. Na przykład jakieś, kurde, czy tu Audacity do Snoland. Jeszcze coś tu pokręcę tu. Dokładnie. Link do mojego chomika będzie oczywiście w opisie. Tak. No co tu wam jeszcze pokazać? Wszyściutko jest za darmo oczywiście. Muza i aimbot, tak. Do CS-a 1.6. No, więc co tu jeszcze gadać? Chyba nic. No więc jeśli chcecie coś pobrać lub coś, nie wiem, ogarnąć coś, to proszę wbić na moje chomikuj i ściągniecie sobie aimbota lub muzykę lub jeszcze coś będzie na 100%. Na pewno będzie Camtasia Studio 8 i na pewno może do karty graficznej MSI Afterburner i Audacity Beta może. Może Audacity. I jeszcze Real World Cursor Editor, czyli do edytowania myszki dokładnie, czyli tego kursora. Dobra, więc no co tu jeszcze gadać? Chyba nic. Dobra, to wbijać na chomikuj i podane w opisie, dokładnie tak o teraz skopiuję. No więc zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Cześć!